Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Assassin's Creed Syndicate. Jak widzicie, jesteśmy cały czas przy tym samym ekranie, ee, przy którym zostawiłem wa-, was w poprzednim odcinku i wykonamy sobie teraz misje związane z sekwencją piątą, tak więc do dzieła. Ryzyko w interesach. Eee, mm, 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 mm. No dobra, odpalmy sobie to.
Owning the railway wasn't enough. Now Starrick has bought an omnibus company as well. I suppose he wants to control the neighborhood's workers and keep them under his thumb.
Pearl Attaway is Starrick's competitor, is she? Perhaps it's time I went into business.
And Miss Frye, what are your plans?
I studied the history we recovered from the Kenway Mansion's hidden room. I'm off to a certain monument.
Dobra, jak widzicie, pojawiły nam się kolejne misje, e, w tej piątej sekwencji, zarówno dla Evie, jak i dla Jacoba. Przy okazji też tutaj widziałem, pojawiła nam się tutaj jeszcze ta misja, e, też w sekwencji piątej. Dobra, to weźmiemy sobie na sam początek tutaj tą misję. Ja jestem tutaj, więc daleko mieć tutaj też specjalnie nie będziemy. Ja może i nawet powiem wam się tutaj przeteleportuję, żeby było jeszcze szybciej.
Miss Attaway.
Yes, may I? Oh. Splendid. You're here to murder me.
I what?
No matter. Everyone has a price. Is this enough?
I'm not here to kill you.
Then what's your game?
Mister Starrick and the Milner Company have blocked your ambitions long enough. I have a business proposition for you.
Wonderful. Come with me. We have much to discuss, Mister
Jacob Frye, at your service.
Truer words were never spoken.
If you'd be so kind as to take the reins.
Nie, jak najbardziej. <laughs> Przejmujemy autobusik.
You must understand I've received threats against my life. Malcolm Milner has all but waged war on me since Mister Starrick bought out his company. And no offense, I hope, but you do look the killing type.
I doubt I shall ever recover from such a slight.
What then is your interest in my redemption, Mister Frye?
I sense an opportunity that will benefit us both.
Do you?
Is that so hard to believe?
Whatever your intentions, it will be quite the tonic to strike back against Milner and Starrick. I have work. That's one of Milner's.
Dobra, lecimy za nimi.
Też wiecie co, wyczytałem, e, bo są czasami takie ciekawostki, kiedy się e, ekrany ładowania tutaj nam pojawiają. To raczej jest, wiecie, w takich sytuacjach, kiedy po prostu uruchamiam grę, a nie kiedy gra się ładuje. No bo swoją drogą gra niesamowicie długo się ładuje, jak są takie jakieś, wiecie, przerwy między misjami. Wtedy nie ma nic, jest czarny ekran, to jest straszna lipa. Ale kiedy uruchamiamy grę, mamy takie różne ciekawostki dotyczące właśnie tutaj e, tych starych czasów. E, właśnie była wcześniej informacja, że były bardzo wąskie ulice wtedy i czasami jak ktoś miał dosyć długi powóz, no to miał problem, żeby gdzieś tam po prostu, żeby te powozy się zmieściły. Schemat trasy, okej.
Easy does it.
Słuchajcie, pojedziemy sobie może tędy, nie pojedziemy tą drogą, którą tutaj mi każą, ale zaraz się, o właśnie, teraz się pojawi nowa droga.
Steady on. Slow down now.
Teraz zobaczcie, tutaj mamy na przykład dosyć wąską, nie, tą drogę i trzy pojazdy, takie powozy by się już nie zmieściło, o tym była wcześniej właśnie mowa.
Easy, girl.
Na przykład mamy szerokie.
Whoa now. Walk on, girl.
Malcolm Milner, Starrick's puppet himself.
Careful, you twats! This park scene needs to make it to the Hatway Depot.
He thinks he can burn my buses. Let's give him a taste of his own medicine.
Let's give him the whole damn bottle. <laughs> We'll turn Milner's park scene against him. But I'll need help from my gang.
Such entrepreneurial instinct, Mister Frye. I shall leave you to it.
Okej, słuchajcie, znajdź sposób na zniszczenie omnibusów. Pierwsza rzecz, to trzeba zwerbować naszą ekipę, która nam pewnie pomoże. Druga rzecz, to udać się jakoś tutaj na... Dobra, oni sobie będą walczyć na spokojnie. Niech tutaj... Nawet im dam tutaj rozkaz walki. Okej. Szkoda, że tutaj kurcze nie walczą, bym im spuścił te beczki.
Czekajcie, użyjemy sobie strzałki, żeby tych tutaj też skutecznie załatwić. Tu mamy kolejnych. A moja ekipa cała pokonana, pokonana już jest? Dosyć im to szybko poszło nawet. No niestety. Chociaż gdybym chciał, gdybyśmy gdzieś tutaj mieli jakichś ludzi w okolicy, mógłbym ich ponownie zwerbować. Tylko teraz pytanie, po co skoro oni <laughs> sami się tutaj rozwalą wszyscy? Widzicie? Tam mamy jeszcze sporo kolesi na piątym poziomie, jednak oni jakoś chyba niespecjalnie tutaj będą chcieli. Albo i pójdą, kurde. Mogłem popchnąć ten wóz, a czekajcie. Może mi się uda tutaj w miarę szybko to załatwić.
Uh, heave ho, Jacob.
Nie, nie, tutaj jeszcze jest, widzę, kolejny koleś.
Right. I know that's not me ears playing tricks.
Dobra. I teraz ci, czy ci się zorientują? Nie zorientowali się, <laughs> nawet nie zdążyli się zorientować. No więc dobra, teraz na spokojnie możemy sobie to popchnąć. Tutaj się teraz pewnie wszystko swajczy. Wszystkie te powozy.
Primed and ready.
Podpal. A też chciałbym w fajnym miejscu sobie teraz... Aj, mamy mało czasu. Chcę zobaczyć, jak to się będzie fajczyło wszystko. Ale pięknie! Wszystko zniszczone. Tamci przy bramie pewnie teraz coś, tak zastanawiają się, co tam się stało w ogóle. Już pilnowaliśmy. <laughs>
How's that for a taste?
I can see Milner's stock price plummeting already. You're hired. Oh, I have more business planned for us both. Drop a note to my secretary to make an appointment, and I shall reveal the next step in our scheme.
<laughs> I don't actually work like that.
A powiem wam, że ta akcja mi strasznie przypomina mm, zdobywanie kasy w G T A. E, z tego względu, że mm, jeśli chcemy zdobyć kasę na giełdzie w G T A na przykład, to też musimy niszczyć jakieś samoloty, e, drużyny, znaczy konkurencji, musimy zniszczyć samolo-, samoloty konkurencji, e, w którą inwestowaliśmy na giełdzie. E, tak więc dosyć to podobnie wyglądało. I teraz tak, mamy kolejne misje. Ja sobie zaraz tutaj sprawdzę, gdzie to jest. E, ta misja wyglądała ciekawie, więc rozegrajmy sobie kolejną, e, Jacobem. W poprzednim odcinku graliśmy dosyć sporo Evie, tak więc dzisiaj pogramy sobie troszeczkę Jacobem. Em, Wiem, że tam w poprzednim odcinku też chciałem pograć Evie, ale widzieliście, ja podszedłem Evie do tej misji, e, jednej i z automatu mi tutaj się w kasetce pojawił Jacob. Czyli po prostu misja była do wykonania dla niego, a ja o tym nie wiedziałem, dlatego też czasami tak będzie. Wiecie, jak jest jakaś misja, gdzie zaznaczona, czy to jest Jacob, czy to jest Evie, to wiadomo, że jedną postacią będziemy grali. Jak są jakieś takie misje nieskonkretyzowane pod, pod postacie, no to czasami nie wiadomo, nie? Kto wykona tą misję. Ale wiadomo, będę starał się tutaj robić taką różnorodność. Troszeczkę tą osobą, troszeczkę tamtą. I to jest gdzieś tutaj. Czekajcie, przejdziemy sobie tutaj. I tutaj mamy, kurde, musimy ją gonić. Niestety miejscówka spotkania jest ruchoma. Ale chyba też jakoś specjalnie nie uciekną nam. Wiem, że mógłbym przejąć jakiś powóz i tutaj do nich dogonić, ale to jest kwestia kilku sekund tylko i zaraz ich dorwiemy. Dobra, <laughs> dobiegłem.
Mister Frye, I told you to make an appointment.
My schedule was open.
You're fortunate I like you.
Internal combustion engines.
Eight small syllables that mean a great deal of money. The engines will be delivered to Milner by train. Secure them for me, and he will be devastated.
Hmm, I'll need a second train to pull this off. And I think I know just the man.
So we have a deal, Mister Frye?
You're fortunate I like you, Miss Attaway.
Ciekawy, ciekawi mnie, czy będzie coś tutaj między nimi, bo taki jakiś wątek miłosny między Jacobem a jakąś babeczką przydałby się. Yy, przynajmniej takiego mojego odczucia. Widać, że taki właśnie to jest typ faceta, który gdzieś tam mógłby sobie zabalować, rozpocząć jakiś romansik. I naszym zadaniem pobocznym jest nie zabicie żadnego policjanta z konwoju, tak więc chyba za bardzo tutaj nie będę mógł posilać się gangiem, bo wiecie, jak, jak ja tam powiem ludziom, dobra, walczcie, to oni nie patrzą pewnie, czy to policjant, czy to jakiś <laughs> przeciwnik nasz. Zabijają wszystkich. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, jak fajnie dzieciaki się bawią tutaj. Znaczy, to nie jest fajne sobie tak stanąć czasami, popatrzeć sobie na to, jak, jak chłopczyk fajnie się bawi. Zdecydowanie jest to przyjemniejszy widok. Tutaj koleś coś tam czyści. Co on robi? Poleruje? <laughs> Głupi jakiś, czy co? Zobaczcie, <laughs> w poprzednim odcinku mieliście, znaczy nie w poprzednim odcinku, bo dwa odcinki wcześniej mieliście ze mnie bekę, że powiedziałem, że życie żyje własnym życiem. Chodzi oczywiście o ludzi, którzy tutaj żyją własnym życiem. No zobaczcie, sobie siedzą, leżą. To jest tak czasami fajnie jest tutaj sobie przejść, popatrzeć sobie, e, powiedzieć sobie, kurde, jakie to jest realistyczne wszystko, jakie to jest naprawdę piękne. Jakbym przesunął się w czasie o, o kilka, e, kilkaset lat po prostu i ja mam taki pomysł, żeby w ogóle to przejąć. Stać się potem jakoś anonimowym. Dobra, i żeby mi się to teraz udało, to będzie genialnie.
What the hell's going on out there?
Dobra, o to mi właśnie chodzi. Przyspieszenie. Jak my im uciekniemy, to będę mógł go uwolnić. Nie, pewnie to można wykonać na kilka różnych sposobów.
Fry? God damn it. Where do you come off rescuing me?
Ale ja miałem taki właśnie pomysł.
I believe it's pronounced thank you, you ingrate.
I operate on a strict policy of keeping people indebted to me, not the other way around. I hate having to return favors.
Jasne, mógłbym zabić wszystkich policjantów też, nie? To oczywiście jest yy, możliwe. I łatwiej by było, ale chciałem wykonać tą misję inaczej.
No, it's too late now. Get us out of here.
Niestety policja nie odpuszcza. Ciekawe, czy będę ich w stanie zgubić. To chciałbym przede wszystkim sprawdzić. Czy po czasie odpuszczą.
Dobra, chyba odpuścili. Teraz tutaj wjedziemy. Jak mi się to uda, to będę przeszczęśliwy. Kurde, no jakby były jakieś... Postaram się to jakoś zrobić. Chodzi o to, że wiecie, nie ma... Nie ma, nie było zakrętów, była długa prosta, więc mnie dogonili. Ale teraz chyba sobie odpuszczą już. Już nie sądzę, żeby... Może się jeszcze uda, kurde, tutaj. Zorientują się, tutaj wjechałem, czy... Niestety znowu długa prosta, nie ma gdzie tutaj za bardzo skręcić. Tutaj zawrócimy sobie może. Ale cały czas cisną za nami. Jedźcie, jedźcie, koniki. Jedźcie! Ale się teraz zaklinowałem, kurde. Mają problem, żeby podjechać. Ale oni też pewnie będą mieć problem, żeby tam podjechać. Może się nawet zgliczują jakoś, zawieszą. Lecimy teraz tędy. Dobra. Staliśmy się anonimowi, super. Pomysł miałem fajny, myślę. Ciekawy przynajmniej. Można było ich zabić, ale wtedy nie byłoby tego celu dodatkowego. No i nie byłoby pewnie tak fajnie. Mogliby mi też zaczeka- zacząć uciekać na przykład. Też mógłby być problem.
So, what do you want, Frye?
What makes you so sure I want something? Perhaps I saved you out of the kindness of my own heart. Come on, let me tell you about the job.
Miller's pulling a lot of cargo there.
Just be sure to make the transfer.
Give him hell. Have all day, get cracking.
No dobra, e, przeszukaj skrzynię, odłącz wagon ze wsparciem. To lecimy.
Dobra, tam mamy pierwszą rzecz do odszukania. Tam widzę kolejne będą. Niestety nasz tutaj zasięg wzroku nie jest tak duży, aby tutaj to... Okej. Pięknie, dostał. Teraz tak. Odłącz. I czekajcie, odłącz wagon ze wsparciem. Udało się to zrobić. Dobra. Lecimy dalej. Weźmiemy sobie po raz kolejny noże. Genialnie. No zejdź stąd, zejdź! Żeby nas nie zauważyli. Się wystraszył, spierdzielił, co tam. Dobra. Mamy czysto, chociaż chyba się zorientowali, że coś tutaj się dzieje i chyba do nas pójdą, bo są oznaczeni na żółto. Czekajcie, tych sobie jeszcze coś przeszukam. To możemy odłączyć. Dobra. Które te wagony muszę odłączyć?
Not what I'm after.
Dobra. No to jest ten wagon kolejny. Dokładnie. Wagony zaliczone. Oj, żeby teraz się nie zorientowali tam.
I jeszcze tego teraz tutaj tylko trzeba. Zresztą nie wiem, czy nawet to będę musiał robić. Czekajcie, jeszcze go zastrzelimy. No chodź, chodź, koleżko. Dobra, dostał heada. I możemy sobie przeszukać tą ostatnią skrzynię. Zostań anonimowy. No przecież jestem anonimowy.
Here we go.
No dobra, o to nam chodziło, więc odłączamy i będziemy mieli spokój z wszystkim. To, co chcieliśmy, zdobyliśmy na sto procent. Teraz musimy tam iść.
What are you waiting for, friends? Get moving!
Do jakiej roboty? Przecież skończyłem.
The internal combustion engine. The end of horse-drawn transport. <laughs> It's like gazing into the future.
And what is the going rate for the future, do you think?
We're not selling them.
You're giving them to your contact?
You'll be paid all the same.
Who is this Pearl, anyway? How long you been working with her?
She's a business partner. That's all you need to know.
Słuchajcie, dobra, tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Jeśli wam się podobało, koniecznie stawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejne materiały z Assassin's Creed na moim kanale, ale to już jutro. Trzymajcie się, cześć!